O, o piwie, które pijecie, które spróbowaliście, a także na pewno to, co nas wszystkich najbardziej interesuje, o planach Artezana, kiedy nowy browar, kiedy butelki, kiedy butelki.
Zielone! Zielone!
Oddaję głos, Jacek Materski.
Cześć wszystkim, bardzo mi miło. O piwie powiem, że sponsorowało to piwo, sponsorowała firma Orange.
Orange Polska.
Dlatego się nazywa Orange Stout. Nie wiem, dużo osób mówiło, że nie czuję tej pomarańczy, ja ją tutaj czuję. Jestem <laughs> kłamali, tak. Jestem, bar- jestem bardzo zadowolony z tego piwa, uważam, że jest mega pijalne, a o to nam chodzi. Cieszę się, że tak, tak dużo ludzi przyszło i wszyscy się dobrze bawią. Mam nadzieję, że wam smakuje to piwo. No nie ma co dużo mówić o tym, no. Po prostu warto spróbować, warto pić. Jeśli chodzi o plany, tak, bo tu już wywołał nas. Plany są proste. Jak tylko uda się wszystkie papiery skompletować, ruszamy z większym browarem. Na początku niestety będą kegi, potem bardzo szybko linia jest już zmontowana, czeka u producenta do, do odbioru, także butelki będą. Tych butelek dużo nie będzie, ale no, przywiązujemy dużą wagę do butelek, dlatego że chcemy też dotrzeć do, może nie dotrzeć, tylko po prostu dać możliwość ludziom, którzy chcą sobie spokojnie zdegustować piwo w domu. Wiadomo, że to są inne warunki, przeważnie lepsze, bo w pubie jest hałas, w pubie są, pije się szybko.
Blogerzy są.
Są blogerzy, którzy już powiedzą, co, co w tym piwie, co w tym piwie jest.
Nie róbcie propagandy, nie, nie, nie. Trzeba pić w knajpach.
A w domu można, w zaciszu własnym domowym, można sobie to piwo zdegustować i myślę, że wtedy y, będzie to, będzie to jakaś tam wartość dodana dla, y, dla każdego piwosza. Więc y, naprawdę zależy nam bardzo na tych, y, na produkcji piwa w butelkach, no ale y, to dopiero jak, y, jak ruszy nowy browar, myślę, że to jeszcze kwestia y, dwóch, trzech miesięcy i, i działamy. Y, to, co, co będziemy chcieli dalej robić i to, to, co myślę, że dla mnie jest najważniejsze, to żeby dalej utrzymać tą różnorodność. Do tej pory zrobiliśmy ponad pięćdziesiąt różnych piw, więc tymi premierami cały czas próbujemy was zaskoczyć. Następna premiera będzie za tydzień, potem następna premiera może za dwa tygodnie, także cały czas nie, nie czekamy, nie,
A dlaczego było tak mało premier w listopadzie?
nie pozostajemy.
Ktoś musiał pracować.
Dlaczego było mało premier w listopadzie?
Jedno, jedno piwo tylko w listopadzie było.
Trudno mi powiedzieć, może akurat tak wyszło po prostu z produkcji. No, no, piwo musi swoje odczekać, swoje odleżakować, jeżeli jest dobre, to zaczynamy je sprzedawać. Natomiast nie wiem, czy mało premier. No. Nadrobimy. Nadrobimy teraz w grudniu. To, co, do czego was gorąco namawiam wszystkich, pijcie piwa kraftowe, nie pijcie piw crafty.
Nazwiska, adresy! Poproszę.
Nazwisk, adresów nie powiem, <laughs> ale nie zdradzajcie kraftu, yy, trzymajcie się cały czas przy krafcie, nie odchodźcie gdzieś tam na manowce piw crafty. Dziękuję bardzo i zapraszam do wspólnej zabawy.